Znajdujemy się w Złotej, bardzo ekskluzywnym apartamentowcu, który należy tak naprawdę do ligi budynków tej klasy na świecie, gdzie mieszkańcy nie tylko będą cieszyć się apartamentami z widokami na Warszawę, ale przede wszystkim listą przywilejów i udogodnień dostępnych w całym budynku. Już z zewnątrz widzimy, że ma on wyjątkową architekturę, która wpisała się już w krajobraz miejski i w pewnym sensie stanowi taki symbol przemian w naszym kraju, symbol rosnącej klasy ludzi, którzy są biznesmenami, ludzi, którzy nie mają na co dzień dużo czasu, którzy potrzebują mieć miejsce w sercu miasta, aby tutaj właśnie móc spędzić czas przyjemnie ze swoimi gośćmi na pracy, czy właśnie rekreacji, czy wręcz wypoczynku w zaciszu własnego apartamentu. Apartamenty na Złotej oferujemy od 62 metrów kwadratowych do 300, chociaż tak naprawdę górna granica nie jest ściśle określona, ponieważ mamy klientów zainteresowanych całym piętrem czy pół piętra, też rozważają i nie staramy się tutaj ograniczać ich wyborów. Ale nie tylko to, wracając do architektury, proszę zauważyć, że we wnętrzu, w którym jesteśmy, tak naprawdę nie ma podobnego wręcz apartamentu. Ta architektura Daniela Libeskinda, która wyraźnie jest widoczna na zewnątrz, ona również bardzo wyraźnie zmienia każde wnętrze. Tutaj widzimy pochylone filary. W każdym apartamencie w zupełnie inny sposób są one ustawione. To zależy od kształtu budynku, ale również inny układ paneli fasady czyni każde wnętrze wyjątkowym, można powiedzieć unikatem. Budynek tak naprawdę cechuje bardzo wiele zaawansowanych rozwiązań nowej technologii i to są nie tylko sposoby zarządzania klimatyzacją, otwieraniem okien w celu wietrzenia apartamentu świeżym powietrzem, czy też spuszczania rolet, ustawiania scen świetlnych, ale również i to, że dzięki dotykowemu panelowi możemy zamówić catering do własnego apartamentu, możemy zamówić taksówkę. Złota zapoczątkowała właśnie to budownictwo mieszkaniowe, wysokie, w wydaniu bardzo ekskluzywnym. I dziś widać wyraźnie rosnącą klasę Przedsiębiorców, głównie, którzy są klientami, czy też artystów, którzy odnieśli czy lokalny, czy międzynarodowy sukces. To jest właśnie klasa osób, które szukają tak unikalnych miejsc do zamieszkania, a także szukają miejsc, gdzie zaoszczędzą dużo czasu, bo my tutaj w ciągu 10 sekund możemy znaleźć się w salonie masażu, skorzystać z suchej, mokrej sauny, pójść z dziećmi na basen, na lekcję nauki pływania, czy nie będąc w kraju, nie będąc w tym budynku, poprosić naszego concierge, aby otworzył apartament dla naszej rodziny, która akurat przyjechała do Warszawy i chce z niego skorzystać. Także wygoda, na którą my tu kładziemy główny nacisk i to, aby nasi rezydenci tak naprawdę nie musieli się martwić o wiele codziennych, zwykłych spraw, wychodzi naprzeciw stylowi życia dzisiejszych biznesmenów.